Wydobywaliśmy dwieście milionów ton rocznie, teraz wystarczy nam połowa tego. Ceny węgla wciąż spadają, niechciane zapasy to już ponad sześć milionów ton, a z sześćdziesięciu dwóch polskich kopalń tylko dwadzieścia dwie przynoszą zyski. Nasze górnictwo jest bez wątpienia budżetowym megadłużnikiem. Winne jest państwu trzynaście miliardów złotych. Ministerstwo Gospodarki zamierza zlikwidować wszystkie nierentowne zakłady, tak by za trzy lata w Polsce pozostały nie więcej niż trzydzieści dwie kopalnie. A że tonący brzytwy się chwyta, kopalnie robią wszystko, by wywiązać się z rygorystycznych programów naprawczych. Zagrożona likwidacją kopalnia Trzebinia Siersza na początku roku zaczęła wydobywać węgiel dwieście metrów pod powierzchnią, tuż obok osiedla. Wybrano najtańsze, choć najbardziej ryzykowne wydobycie na zawał. Choć górnicy nie kopią jeszcze bezpośrednio pod domami, podziemne wybuchy i stuki mieszkańcy odczuwają już teraz. Najpierw ściany pokryła pajęczyna pęknięć, potem zrobiły się w nich szczeliny, w które można włożyć palec. Podłogi obniżają się, ściany odchylają od pionu.
Wieczorem, kiedy jest cicho, kiedy oglądamy telewizję, słychać, jak pękają ściany, potem jak odpada tynk, przecież tutaj widać płaty odpadającego tynku na ziemię. To jest jedna z uciążliwości. Druga, proszę panią, ten tynk, który odpada tutaj z sufitu, leci nam do zupy. My czasami naprawdę jemy zupę z tynkiem.
W starych, niemal stuletnich domach mieszkają głównie emerytowani górnicy. Od lat mają problemy z instalacjami gazowymi i wodnymi, które nie wytrzymują tąpnięć.
To są rury tak samo stare, to mają też sześćdziesiąt lat rury, które już cienką powłoczkę mają, nie? No i one muszą, jak teren siada, no to muszą strzelać. Tak samo szamba, tu ja, nie u wszystkich na razie, ale u niektórych ludzi już y, tak szamba poszły, że znika po prostu. Szamba, wszystko znika, wchłania gdzieś to, gdzieś tam idzie w głębie, nie?
Te domy nie wytrzymają, po prostu nie wytrzymają tego. Zawalimy się.
I posiadamy ekspertyzy i te obiekty nie, nie grożą katastrofą budowlaną. Tam, gdzie jest eksploatacja na zawał, trzeba się liczyć, że te wpływy na powierzchnię są i będą. Nie można ich wykluczyć, że całkowicie one zostaną zlikwidowane. No niemniej jednak opinie, które posiadamy, powodują, że, że jest możliwa i dopuszczalna eksploatacja.
Węgiel spod osiedla Wodna ma uratować kopalnię przed bankructwem. Zeszły rok Siersza zamknęła stratą prawie osiemdziesięciu milionów złotych. Przed likwidacją może ją uratować zmniejszenie deficytu o sześćdziesiąt milionów.
Jest to najtańszy węgiel, który jest możliwy. Likwidacja, za, likwidacja rejonu południowej partii, w której w tej chwili eksploatujemy, po prostu no, kładzie nam cały program naprawczy. W przypadku likwidacji kopalni gminie Trzebinia grozi, tak powiem, totalne bezrobocie.
Nikt nie obliczył, czy wartość wydobytego węgla zrekompensuje przyszłe szkody górnicze. Węgiel z Sierszy jest kiepskiej jakości z powodu dużej zawartości siarki. Koszt wydobycia jednej tony wynosi około stu złotych. Na eksport kopalnia sprzedaje węgiel po dwadzieścia siedem złotych. Do każdej tony i tak trzeba więc dopłacać siedemdziesiąt złotych.
Dyrekcja Sierszy twierdzi jednak, że ma zbyt na węgiel w kraju w pobliskiej elektrowni i dlatego wkrótce zamierza kopać bezpośrednio pod domami. Na pocieszenie pozostają mieszkańcom osiedla betonowe opaski, które kopalnia im łaskawie założy. Jako odszkodowanie mieszkańcy mieli dostać po dwa tysiące złotych. Nie zgodzili się.
Bylibyśmy się może nawet zgodzili na te okopanie, o zabezpieczenie, ale u Niedzielskiego robili zabezpieczenie, okopali dom i zawalił się. I to nas czeka właśnie.
Kopalnia podała mieszkańców do sądu i sprawę wygrała. Sąd odebrał im prawa własności na czas wykonania zabezpieczeń. Ludzie zapowiadają odwołania. Boją się, że stojąca na krawędzi bankructwa firma nie będzie w stanie zrekompensować strat górniczych, nie mówiąc już o wybudowaniu nowego osiedla. Jak dotąd wszelkie próby wysądzenia pieniędzy od kopalni spełzły na niczym.
Myśmy tam kupili, wyremontowali, nas to kosztowało naprawdę oszczędności całego naszego dotychczasowego życia i niestety jesteśmy zrozpaczeni, bo nasz dobytek po prostu się wali.
Podobną bezowocną walkę prowadzą z kopalniami mieszkańcy wielu śląskich miast. W Polsce usuwanie skutków eksploatacji górniczej pochłania około dwa procent kosztów wydobycia, a w Niemczech dla porównania siedem razy więcej. Specjaliści z Głównego Instytutu Górnictwa mówią, że polskie kopalnie nie potrafią zrobić prostego rachunku ekonomicznego. Czy wydobywać droższymi, bezpieczniejszymi metodami, czy potem płacić odszkodowania za szkody. Pewnie nie wynika to z nieumiejętności liczenia, tylko z przyjętej zasady, a może się uda, skoro do tej pory się udawało. A jak kopalnia zbankrutuje, to przecież i tak nie zapłaci.
Wszyscy bronią kopalni i swoich miejsc pracy. Ale trzeba pamiętać, że protestują w czasie, gdy rząd zapowiada przyspieszoną likwidację kopalń.
Górnicy i ludzie, którzy każdego ranka przychodzą pod kopalnię, wierzą, że Sierszę da się uratować, ale tylko wtedy, gdy będą o to walczyć wszyscy. Kolejni górnicy w każdej chwili są gotowi dołączyć do kolegów, którzy już cztery dni protestują pięćset metrów pod ziemią.
Jak całą komisję zakładową ściągnę na dół, to około trzysta albo czterysta ludzi, albo lepiej, to tu właśnie na to są warunki.
I myśli pan, że tyle ludzi będzie pod ziemią strajkowało?
Proszę pana, jak trzeba będzie zastawić, to to zrobimy, bo a jakie my mamy wyjście?
Pod ziemią jest miejsce dla wszystkich, mówią górnicy. I dodają, przez pół roku, gdy wprowadzano program naprawczy, mieliśmy nadzieję, że dalej będziemy pracować w Sierszy. I tak mogłoby być, gdyby nie jeden podstawowy warunek. Kopalnia od zaraz musiałaby przynosić zyski.
Wygląda, że nie jest to możliwe.
Tak twierdzą eksperci, ale i górnicy dobrze to wiedzą. Jednak dla nich ważniejsze od zysków są miejsca pracy. Dlatego mówią, będziemy strajkować do skutku.
Ale czy górnicy zgodzą się na to rozwiązanie? Razem z nimi pod ziemią był Arkadiusz Gdula.
Jeżeli dostaniemy, jeszcze raz powtarzam, do zaopiniowania taką decyzję, podejmiemy stosowne uchwały w tym temacie.
Jakie będą to uchwały i kiedy zapadną, nie wiadomo. Być może jutro po spotkaniu z zarządem spółki związkowcy zadecydują, że dalszy protest pod ziemią nie ma już sensu. Tymczasem dwieście metrów pod ziemią wciąż protestują górnicy. To tu, w pomieszczeniu, w którym na co dzień naprawia się sprzęt, walczą o swoje. Wczoraj było ich dwudziestu dziewięciu. Po nocnej zmianie pod ziemią zostało dwóch kolejnych. Decyzję o tym, czy przyłączą się do protestu, podjęli już dawno, pięć dni temu, na samym początku.
Myślę, że żaden z nas się tu nad takimi rzeczami nie zastanawiał, tylko robimy to, co po prostu, co, co trzeba teraz, no już.
Górnicy przyznają, że jest im ciężko. Niektórzy z nich swoich bliskich ostatni raz widzieli w czwartek.
Chciałem się tam dowiedzieć, co tam, jak tam dzieci, co samopoczucie, jak tam wasze.
Dziś do protestu dołączył kolejny, ósmy już związek zawodowy, pracowników technicznych. Podczas gdy za tymi drzwiami protestują górnicy, na górze przez cały czas trwają negocjacje. Ale górnicy wszyscy z kopalni, zarówno ci, którzy są na dole, jak i ci, którzy są na górze, nie wierzą, że negocjacje zakończą się szybko. A szybko, to znaczy do końca tygodnia. Wszyscy zadawali sobie to samo pytanie, czy będzie porozumienie. Późnym popołudniem szefowie Nadwiślańskiej Spółki Węglowej, która zarządza Sierszą, zgodzili się, by wspólnie z pobliską elektrownią i miastem Trzebinia utworzyć spółkę. W Sierszy zostanie połowa z ponad półtora tysięcznej załogi. Pozostali znajdą pracę w innych kopalniach. Za trzy lata, gdy w elektrowni zainstalowane zostaną specjalne piece, Siersza będzie produkować węgiel tylko dla niej. Jednak do tego czasu spółka będzie musiała pokrywać deficyt w Sierszy. Arkadiusz Gdula, Fakty Trzebinia.